Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Moim i Państwa gościem jest dziś Jolanta Niezgodzka, posłanka Koalicji Obywatelskiej Nowoczesna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani poseł, trwa wpłata darowizn na konto PiS po decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, po tym jak PKW odrzuciła rozliczenie wyborcze partii. Myśli Pani, że ugrupowanie Jarosława Kaczyńskiego poradzi sobie w tej sytuacji? Wy też jako Nowoczesna byliście w podobnej.
Trudno teraz w tym momencie ocenić jeszcze, jaka będzie ostateczna decyzja, czy na przykład nie zostanie też zakwestionowane roczne sprawozdanie partii, więc jeszcze ciężko oszacować, ile dokładnie Prawo i Sprawiedliwość może stracić subwencji i dotacji.
Mhm.
Ale no, w mojej ocenie
Może to być kilkadziesiąt milionów, około 50, może to być 100, jeśli stracą subwencję.
mogą zupełnie stracić subwencje na najbliższe 3 lata. W mojej ocenie to jest jedyna decyzja, jaką Państwowa Komisja mogła podjąć w tej sytuacji. Przecież wszyscy widzieliśmy skalę tych nadużyć w kampanii wyborczej. To, że posłowie, ministrowie poprzedniego rządu mylili budżet Komitetu Wyborczego z budżetem państwowym. To można mnożyć te przykłady.
Mhm.
Pracownicy zatrudnieni w Rządowym Centrum Legislacji, którzy nie byli zatrudnieni do tego, żeby tam pracować, ale żeby robić kampanię osobom, które kandydują z listy Prawa i Sprawiedliwości. To było wykorzystywanie NASK-u jako sieci badawczej do tego, żeby badać rozpoznawalność sieci już w trakcie kampanii wyborczej. 500 tysięcy na to poszło. To był Fundusz Sprawiedliwości, o którym bardzo szeroko już mówimy i na przykład to rozdawanie wozów strażackich. Oczywiście nikt nie kwestionuje tego, czy te wozy były potrzebne, czy nie, ale na to powinien być inny fundusz, który powinien być w MSWiA. To powinny być wcześniej przebadane, jakie zapotrzebowanie mają te ochotnicze straże, czy to są wozy, czy to są jakieś inne potrzeby. A tutaj pieniądze były rozdawane w ten sposób, że minister decydował, który poseł z danego okręgu, kandydat z nim jedzie.
Mhm.
Nieprzypadkowo w trakcie kampanii wyborczej budżet tego programu na wozy strażackie został zwiększony o kilkadziesiąt milionów. To wszystko po to, żeby poprawić swoje notowania w trakcie kampanii wyborczej. Niestety sprawozdanie, które złożyło Prawo i Sprawiedliwość, było nierzetelne, bo nie zawierało tych wszystkich informacji o środkach, które komitet, które kandydaci wydawali, a które pochodziły nie z budżetu komitetu, a właśnie z budżetu państwa.
Mhm. To zakładając, że PiS straci te kilkadziesiąt, a być może nawet więcej milionów, poradzi sobie? Partia przetrwa?
Widzimy, że partia jest dzisiaj w kryzysie, że przywództwo Jarosława Kaczyńskiego jest zagrożone, że pojawiają się tam na horyzoncie nowe osoby, które mają ambicje co do tego, żeby tę władzę przejąć. Ciężko mi ocenić, która z tych osób może mieć największe szanse. Na horyzoncie mamy też wybory prezydenckie i to też jest takie pole, które powoduje kolejne konflikty w tej partii.
Mhm.
Zobaczymy, jak sobie Prawo i Sprawiedliwość poradzi, licząc jeszcze na obywatelki i obywateli, bo pamiętajmy, że do tych samych kieszeni próbuje sięgać pseudotelewizja Republika.
Zostawmy PiS i ich rozliczenia wyborcze. Są nowe wytyczne dla lekarzy w sprawie przerywania ciąży. Dotyczą one zagrożenia dla zdrowia psychicznego kobiety, czyli co tak naprawdę się zmienia?
De facto prawo się nie zmienia. Te wytyczne, które przedstawiła ministra Leszczyna, one dotyczą tak naprawdę wykładni prawa, które już obowiązują od wielu lat. Bo dzisiaj w Polsce są lekarze, którzy na podstawie tej przesłanki, czyli zagrożenia dla zdrowia i życia kobiet, i ci lekarze rozumieją również zdrowie jako zdrowie psychiczne, na tej podstawie dokonują aborcji, przerywają ciążę, bo jeżeli kobieta w związku z tym, że jest w ciąży, niechcianej ciąży, ma myśli samobójcze, pogarsza się jej stan zdrowia psychicznego, to oczywiście, że jest to przesłanka do tego, żeby ciążę usunąć i są szpitale w Polsce, które taką procedurę już z powodzeniem od lat realizują i między innymi jest to szpital w Oleśnicy.
Mhm.
I teraz te wytyczne mają na celu to, aby przypomnieć, pokazać, że ten przepis może być również w tych przypadkach realizowany. I jest to takie tymczasowe rozwiązanie do momentu, kiedy nie wprowadzimy legalnej, dostępnej, bezpiecznej aborcji, bo z tego się oczywiście nie wycofujemy. Wiemy, że
Ale w tej kadencji premier mówi, że jest to niemożliwe. Nie ma większości w Sejmie dla zmian.
w tym momencie wiemy, że nie udało nam się przegłosować dekryminalizacji pomocnictwa. Do tego tematu wracamy i raz jeszcze złożyliśmy ten projekt ustawy i będziemy go procedować jesienią.
On jeszcze w tym miesiącu, we wrześniu czy w październiku?
To wszystko zależy teraz od marszałka Hołowni, ponieważ on jeszcze przed wakacyjną przerwą został złożony do laski marszałkowskiej.
Mhm.
Jest tam też mój podpis. I
No wtedy zabrakło 3 głosów.
4 de facto.
4. Jak teraz będzie?
Zobaczymy, te rozmowy trwają. Jesteśmy zdeterminowane jako posłanki Koalicji Obywatelskiej do tego, żeby przekonywać kolejne osoby, przekonywać na przykład posłów i posłanki PSL-u, więc zobaczymy, jak te prace pójdą.
Mhm.
W dalszej kolejności mamy pracę w komisji tej nadzwyczajnej aborcyjnej nad projektami w zasadzie ustaw, które zostały złożone, a które dotyczą i kompromisu, i powrotu tego kompromisu aborcyjnego sprzed 2020 roku i legalnej, dostępnej i bezpiecznej aborcji. My się z tego nie wycofujemy, będziemy robić dalej wszystko jako Koalicja Obywatelska, żeby aborcja była w Polsce legalna i dostępna do 12 tygodnia. Być może wydarzy się po drodze coś jeszcze w naszej polityce, co spowoduje, że będzie szansa na to, żeby przekonać kolejne osoby nie tylko do dekryminalizacji pomocnictwa, ale również zobaczymy, co się wydarzy po wyborach prezydenckich.
A co musiałoby się wydarzyć?
Myślę, że to będzie też taki przełomowy moment, w którym W którym wiele osób zda sobie sprawę z tego, jakiego będziemy mieć prezydenta przez najbliższe 5 lat i argument na przykład na Rafała Trzaskowskiego.
Mhm. Czyli zmiana w fotelu prezydenta może mieć wpływ na kwestię aborcji?
Myślę, że może, tak, myślę, że może mieć to duży wpływ, bo wtedy wszyscy przeciwnicy, którzy mówią dziś o tym, że nawet jak ją przegłosujemy tę ustawę przez Sejm, to i tak nie podpisze jej prezydent, to wiemy, że na przykład jeżeli prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski, to mamy pewność co do tego, że wszystkie przepisy, które wyjdą z Sejmu, a które będą dotyczyły praw kobiet, nie będą kwestionowane, nie będą wetowane.
Mhm. Zostanie zawetowana. Mhm.
Takie ustawy, właśnie na przykład taka dotycząca legalnej aborcji, zostałaby przez prezydenta podpisana.
Panie poseł, co ze związkami partnerskimi? Bo w wykazie prac rządu projekt ustawy już się znalazł kilka tygodni temu. Ta kwestia też będzie w Sejmie jesienią procedowana?
Tak, to jest jedna z tych spraw, którymi się będziemy zajmować właśnie jesienią. Ja jestem za pełną równością małżeńską i związki partnerskie to jest taki dopiero początek. Zobaczymy, co uda nam się w toku tych prac komisji uzyskać, ponieważ wiemy, że niestety największym przeciwnikiem, największym hamulcowym w tym zakresie jest PSL, co moim zdaniem w ogóle nie jest spójne też z tym, czym kieruje się ta partia, bo jeżeli mówimy o tym, o bezpieczeństwie dzieci, o rodzinach, o tym, żeby zapewniać jakąś stabilność relacjom i rodzinom, no to ten projekt ustawy właśnie taką stabilność wprowadza dzieciom, które żyją z rodzicami, którzy nie są ze sobą w związku małżeńskim, ale też są, bo to związki partnerskie nie dotyczą tylko osób tej samej płci, bo one naprawdę w dużej mierze też dotyczą osób różnych płci, które te osoby nie chcą zawierać związku małżeńskiego po prostu.
Mhm.
Więc związki partnerskie to jest uregulowanie kwestii spadkowych, kwestii dostępu do informacji o zdrowiu. Jeżeli jedna z osób w związku będzie miała wypadek, zdarzy się coś złego, to teoretycznie dziś ta osoba, która jest po prostu w nieformalnym związku, nie może mieć prawa do tego, żeby uzyskać jakąś informację o jej zdrowiu.
Mhm.
To jest kwestia nawet zwykłego odbierania dzieci drugiej osoby ze szkoły. Jeżeli dziecko jest rodzonym dzieckiem jednego z partnerów, no to ten drugi teoretycznie dzisiaj nie ma możliwości, nie wiem, nawet odebrać dziecka ze szkoły. Więc to są takie podstawowe kwestie życia codziennego, które bardzo komplikują życie dzisiaj tym osobom. Nie ma żadnych powodów, żeby państwo polskie nie odpowiedziało w końcu na te potrzeby, bo te osoby w takim samym stopniu jak pan, jak ja, płacą podatki, składają się na budżet lokalny, składają się na budżet państwa. Nie ma najmniejszego powodu, żeby różnicować ludzi ze względu na to, kogo kochają. Jeżeli ja dzisiaj się rodzę kobietą i kocham mężczyznę, to mam wszystkie prawa i mogę ze wszystkiego korzystać z pełni praw, a jeżeli kochałabym kobietę, to okazuje się, że państwo traktuje mnie jako obywatelkę gorszej kategorii i zabrania mi korzystania z tej pełni praw i to jest niesprawiedliwe, po prostu nie ma żadnych powodów, żebyśmy to wprowadzali, żebyśmy dłużej utrzymywali ten stan i myślę, że to jest taka naprawdę konieczność doprowadzenia tego prawodawstwa w zakresie funkcjonowania związków do poziomu europejskiego, no i ja jestem tutaj jak najbardziej zwolenniczką tego.
Posłowie pochylą się w końcu nad kwestią praw zwierząt i skończą z trzymaniem psów na łańcuchu. Trwa zbiórka podpisów pod obywatelskim projektem ustawy w tej sprawie.
Tak, ale jednocześnie jako posłowie Koalicji Obywatelskiej złożyliśmy jeszcze w lipcu taki projekt ustawy, który dotyczy właśnie zakazu trzymania zwierząt na łańcuchach.
Mhm.
Mam nadzieję, że on też jeszcze jesienią będzie procedowany. Złożyliśmy też kolejny projekt, który dotyczy zakazu używania fajerwerków, wykluczając tam okresy Sylwestra Nowego Roku, jeżeli tak postanowi samorząd w danej lokalizacji. To są takie pierwsze projekty, które dotyczą poprawy dobrostanu zwierząt, ale mamy też projekt autorstwa naszej posłanki Małgorzaty Tracz, który dotyczy zakazu trzymania zwierząt na futra, więc jest cały pakiet działań, które zamierzamy podjąć w tej kadencji. Za nami pierwsze projekty ustaw, one mam nadzieję, że zyskają większość w Sejmie i pewnie jesienią część z nich już będzie procedowana.
Mhm. A co jeśli właśnie nie uzyskają większości, jeśli się okaże, że PSL jest znowu hamulcowym także w tych sprawach?
Będziemy składać projekty kolejny raz, być może wtedy będziemy podejmować kolejne obywatelskie inicjatywy i robić wszystko, żeby tych posłów przekonać. No, nic poza edukacją, no, nie jesteśmy w stanie przymusić nikogo do głosowania, każdy ma swoją wolną wolę, ale wyborcy, wyborczynie danego ugrupowania mogą stosować różnego rodzaju naciski na swoich reprezentantów. Możemy coś zmieniać w tych projektach tak, żeby znaleźć jakiś kompromis, na który będzie większa zgoda, więc no i pozostaje nam jeszcze edukacja, tak? Możemy edukować, mówić, prosić o to, żeby te osoby zapoznały się bardzo szczegółowo z tym, o czym jest dany projekt, jakie wywołuje konsekwencje, bo często mam wrażenie, że opór wynika z samego faktu, że przedstawił ten projekt ktoś inny, jakiś inny klub, a często po rozmowie okazuje się, że jednak co do zasady zgadzamy się z tym projektem ustawy, no ale ze względu na różnice pomiędzy klubami, no ktoś z racji swojej solidarności musi się zachować tak, a nie inaczej, a personalnie jednak jest przychylny na przykład konkretnemu rozwiązaniu.
Mhm. To teraz chwila o Wrocławiu. Prawie 5 milionów złotych w ubiegłej kadencji Rady Miasta dorobili sobie radni Platformy, Jacka Sutryka, Nowoczesnej i Lewicy. Wychodzi na to, że politycy idą Ludzie idą do polityki, żeby nabić sobie kieszenie?
Nie, to nie jest prawda.
Większość?
Ja się z tym zdecydowanie nie zgodzę. Nie możemy tutaj generalizować. Takie przykłady jakby utwierdzają dalej ten stereotyp i pokazują Polkom i Polakom, że do polityki idą ludzie po to właśnie, żeby się dorobić.
Mhm.
To nie jest prawda. Ja przyszłam do polityki prawie 7 lat temu nie po to, żeby się dorobić, co można też sprawdzić w moich <laughs> oświadczeniach majątkowych, nie dorabiałam w żadnej spółce, tylko po to, żeby realnie mieć wpływ na zmianę najpierw w samorządzie, teraz w państwie, żeby być skuteczną polityczką, która będzie robiła wszystko, żeby poprawić jakość życia w naszym kraju. Polityka jest taka, to ja tylko skończę.
No to ale pani mówi o sobie. Ale 16 z 37 radnych jednak dorabiało w spółkach.
Jest to bardzo przykre i ja tego nie popieram, nie popierałam tego w poprzedniej kadencji i mam nadzieję, że to się zmieni w tej kadencji. Polityka jest taka jak ludzie, którzy ją tworzą i jak do polityki będą szły osoby, które będą tam po to, żeby wzmocnić swój budżet, to niestety tak polityka będzie postrzegana.
Mhm.
Ale ja jestem przekonana, że dzisiaj do polityki coraz więcej osób idzie po to, żeby wdrażać konkretne rozwiązania, mając twardy kręgosłup moralny. Jeżeli naprawdę ja mam określoną ścieżkę, po co jestem w polityce, trzymam się niej i wiem, że jest wiele takich osób, które właśnie z uwagi na ten swój twardy kręgosłup moralny nie dadzą się deprawować i nie dadzą się namówić na różnego rodzaju pokusy, tym bardziej, że radni dostają dietę za realizowanie swoich działań.
No właśnie.
Trudno mi zrozumieć taką sytuację, ja tego nie rozumiem i żadne wytłumaczenia do mnie nie trafiają tego typu, że nie ma tutaj konfliktu, bo konflikt oczywiście, że jest.
Mhm. A politycy naprawdę są najlepszymi i jedynymi fachowcami w mieście? No bo jak popatrzymy na te konkursy na członków zarządów spółek miejskich, no to wygrywają je właśnie politycy i to ci związani w koalicji z prezydentem Jackiem Sutrykiem.
Fachowców mamy w każdej dziedzinie i w każdym obszarze, czyli fachowcem może być osoba, która pracuje na uniwersytecie, może być polityk, bo jakby też nie możemy dojść do takiego momentu, że będziemy odbierać fachowość osobom, które są w polityce z uwagi na to, że przyklejamy im łatkę polityków, to znaczy, że są tam z partyjnego układu, to znaczy, że ktoś im załatwił, to znaczy, że ktoś ich wybrał, a niekoniecznie przez ich kompetencje.
No tak, ale dobrze pani wie, że tutaj we Wrocławiu już przed tak naprawdę rozstrzygnięciem konkursu wiadomo, kto wygra ten konkurs.
Ja nie wiedziałam i nie miałam takiej wiedzy, kto wygra te konkursy. To były jakieś spekulacje i nie wiem, w jakim one stopniu się przełożyły na rzeczywistość. Więc ciężko to ocenić. Wiemy też, że politycy specjalizują się w konkretnych działaniach, tak jak na przykład, ale przystępują do konkursu i w toku takiego jawnego konkursu transparentnego otrzymują konkretne stanowisko.
Mhm.
Mam tu na myśli na przykład Magdalenę Piasecką, która od zawsze jest związana z turystyką, która była w poprzedniej kadencji też związana z halą stulecia i jestem przekonana, że jeżeli ktokolwiek spojrzy na dokumenty konkursowe i prześledzi dokładnie to, jaką Magda miała historię zawodową, no to wie, że nie...
To robią teraz radni miejscy, więc pewnie dowiemy się za kilka tygodni, jakie są efekty tej analizy.
Ale w przypadku Magdy jestem przekonana, że tam żadne układy polityczne nie miały znaczenia. Każdy, kto prześledziłby ten konkurs, w którym teraz wystartowała i który wygrała, stwierdziłby, oceniając jej kompetencje, że to po prostu był rzeczywiście transparentny konkurs i wygrała, ponieważ była najlepszą kandydatką na to miejsce.
To tylko krótko o wyścigu prezydenckim. Kto będzie największą niespodzianką tego wyścigu?
To zależy, o które ugrupowanie pan pyta, <laughs> bo myślę, że w każdym ugrupowaniu politycznym jest co najmniej kilku kandydatów. W samej koalicji są też różne głosy co do tego, kto ma ambicje, kto chciałby. No w mojej ocenie najlepszym kandydatem będzie Rafał Trzaskowski i mam nadzieję, że on zostanie ostatecznie naszym kandydatem. Nie tylko Koalicji Obywatelskiej, ale całej koalicji 15 października, bo to jest kandydat, który jest w stanie najszerzej zebrać głosy i być tym, który połączy te wszystkie i programy, różne perspektywy.
Mhm.
Myślę, że to jest osoba na tyle otwarta, a przede wszystkim kompetentna i merytoryczna, co do której zgoda byłaby w każdym ugrupowaniu, jeżeli mielibyśmy się nad tym zastanowić na przykład już przy drugiej turze.
Pewnie wkrótce poznamy wszystkie nazwiska. Jolanta Niezgodzka, posłanka Koalicji Obywatelskiej Nowoczesna. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.